Ok, kolejny kolimator to znów przedstawiciel firmy Holosun. To jest H E pięćset dziewięć T myślnik G R, więc długa nazwa. To jest bardzo ciekawa propozycja z dosyć bogatą paletą opcji. Co w pudełku? W pudełku gąbeczki, instrukcje, wycieraczki i tak dalej, i tak dalej. Poza tym zestaw śrubek, dwie śrubki. Hmm, ok. Kluczyk. Hmm. I uwaga, mamy płytkę montażową. To się przydaje. No i oczywiście poza tym mamy sam kolimator. Sam celownik kolimatorowy Holosun. Ulubieniec wielu i ciężko się dziwić. Po pierwsze, obudowa tytanowa. Bardzo solidna konstrukcja, dość przejrzysty obraz, e, ułatwiający celowanie. Guziki odpowiadające za jasność z boku. Bateria C R szesnaście trzydzieści dwa montowana z boku, wzmacniana panelem solarnym od góry, więc możemy na nim pracować, pracować i jeszcze raz pracować. Jeżeli chodzi o kropkę, mamy wybór kolor czerwony albo kolor zielony. I tutaj mamy też fajną opcję, ponieważ mamy kropkę dwa moa, możemy przełączyć się na kółko wielkości trzydzieści dwa moa, albo możemy zrobić combo, czyli mieć kropkę i kółko, które będą wyglądały troszeczkę jak w celownikach kolimatorowych E O T H. Więc tak naprawdę możemy strzelać sobie precyzyjnie, możemy strzelać sobie szybko i wszystko w ramach jednego celownika. Poza tym mamy system Shake Awake, czyli, e, jeżeli weźmiemy broń do ręki, to kolimator nam się wzbudza i jest gotów do działania.